Witam serdecznie po raz kolejny na pokładzie projektu Da Vinci. Dzisiaj będziemy wykonywać instalację elektryczną naszego szyberdachu. W tej chwili wywierciłem otwór, przez który przeprowadzę tę instalację w naszym pawlaczu, a potem wykonuję izolację instalacji elektrycznej szyberdachu taką specjalną taśmą materiałową, która jest wykorzystywana w instalacjach samochodowych. Niestety za cienki otwór, czyli ósemka wiertło jest za cienka, musimy to przewiercić wiertłem dziesiątką. To mieliśmy wiertło do drzewa. Okay. W tej chwili weźmiemy się za wykonanie instalacji elektrycznej na przekaźnikach. Zamontowałem już taki uchwyt, wykorzystałem uchwyt samochodowy do instalacji elektrycznej. To jest to tutaj. W tym będą zamocowane przekaźniki. Jest akurat na 6 przekaźników, my potrzebujemy 4 tylko. No ale taki uchwyt miałem, więc taki uchwyt zamocuję. Przekaźniki też już mam, więc bierzemy się za wykonanie teraz w tej chwili podłączenie masy. To jest nitonakrętka, założona jest u góry.
To jest ściągane, oto. To jest nitonakrętka. Zakłada się na przyrząd. Teraz pokażę, jak to będzie wyglądało. Już zrobione. Mamy nitonakrętkę zamontowaną. Tak, masę mamy zamontowaną, więc na razie to będzie tyle. Teraz musimy ułożyć instalację do przekaźników i podłączyć przekaźniki. Mamy schemat, według którego powinien być podłączony przekaźnik. I mamy takie przekaźniki. Mamy mieć ich 4, ponieważ zamykanie, otwieranie, szyberdach i żaluzja to daje nam 4 takie przekaźniki. Ponieważ nie mam takich gniazd, muszę je składać każde gniazdo oddzielnie. No i teraz tutaj na przykład będziemy lutować. Żeby łatwiej było polutować oba przewody, najpierw końcówki tych dwóch przewodów zabielam. I teraz tak, koszulki termokurczliwe założymy sobie na te przewody, gdzie mamy polutowane. Opalarka w dłoń.
Mamy to zaizolowane, czyli mamy na przekaźniku, mamy tak, prąd stały, tak? Nie, tu jest prąd stały, tu jest prąd na silnik, do naszego silnika szyberdachu. Tu jest masa. Masa jest zmostkowana z drugą masą stałą przekaźnika i przewód sygnałowy z wyłącznika. Przewód sygnałowy z wyłącznika, czyli zasilanie z wyłącznika, jak włączymy włącznik do szyberdachu, cewka zewrze nam przewody i będzie to przewód ten główny zasilający z przewodem silnika. Natomiast w momencie, kiedy puścimy, przełącza się i automatycznie włącza się masa. Jest to taki troszeczkę sprytniejszy przekaźnik, który ma takie dwie funkcje, czyli w momencie, kiedy jest wyłączony, podaje sygnał masowy, w momencie, kiedy włączamy, podaje nam napięcie na silnik. Muszę wykonać 4 takie zestawy, więc biorę się za robotę. Pokażę efekty już zmontowane na aucie. To tylko tak jeden taki chciałem pokazać, jak to ma wyglądać. Jest instalacja elektryczna do naszego szyberdachu, czyli przekaźniki, które ostatnio robiłem razem z instalacją, są już podłączone. Została zamontowana szyna, do której dokręciliśmy przewody masujące i przewody prądowe. To wszystko zostało puszczone, osadzone jest w takiej ramce, którą też pozyskałem gdzieś z instalacji elektrycznej samochodowej, na ładnych takich wtyczkach. Nie będzie to latać po całej zabudowie, tylko będzie właśnie tak sobie tutaj umieszczone i będzie przymocowane. Instalacja elektryczna została zawinięta w przewód, w taśmę izolacyjną, też taką samochodową. I teraz w tej chwili będziemy to puszczać po dachu do naszego szyberdachu, do sterowania. Przyszły też wyłączniki do Do sterowania szyberdachem, więc zaraz się zabieram za montaż i będę pokazywał. Tylko żeby to zrobić, już montować te przewody, instalacje, muszę najpierw zamontować boki czyli drzwiczki już muszę przykręcić, muszę mieć przykręcone drzwiczki, bo będę musiał mocować środkowy tunel do tego wszystkiego. Także biorę się za robotę. Zamontowałem już jedną stronę drzwiczek. Tak one wyglądają. Bierzemy się za montaż drugiej strony. Zamontowałem już nasze szafki, zamontowałem nasze drzwiczki. Nie mają jeszcze domykaczy, nie mają jeszcze trzymaczy, więc nie są tutaj. O, bo to ma wyglądać w ten sposób. I no nie ma elementu trzymającego. To jest to. Mamy nasz dzielnik, w którym będzie ukryta instalacja elektryczna. W tej chwili właśnie robię instalację elektryczną. Tutaj idzie przewód elektryczny, schowany cały. Użyłem tutaj do montażu tego, użyłem taki spinek samochodowych, które są wiercone, wciskane i w każdej chwili to można też wypiąć. To się tutaj odpina i można całość wypiąć. Przeszliśmy już do środka. W środku mamy zainstalowane przekaźniki. Tak, i ta instalacja elektryczna jest pociągnięta tutaj, w tą stronę, czyli wychodzi tutaj. Tutaj będzie podwieszona i wchodzi teraz tutaj na silniki. Jeden silnik już jest też podłączony. Teraz będę, ponieważ doszedłem taśmą do tego momentu i w tym momencie tutaj muszę poobcinać przewody elektryczne i podłączyć silnik drugi. No i z reszty przewodów muszę zrobić wykończenie do przełączników, czyli zasilanie prąd na przełączniki i prąd z przełączników już do sterowania silnikami, więc biorę się za robotę.